Dlaczego przy przewidywanym dłuższym okresie żywienia dietą przemysłową należy rozważyć założenie P E G?
Wytyczne E S G E mówią jednoznacznie, że stały dostęp żywieniowy powinien być wykonany techniką P U L, a więc techniką wprowadzania cewnika żywieniowego przez jamę ustną, przełyk do żołądka. I o ile czas żywienia, przewidywany czas żywienia przekracza cztery tygodnie, to taka technika jest techniką z wyboru. W przypadku krótkich okresów wsparcia żywieniowego, a więc do czterech tygodni, możemy zastosować cewniki zakładane przez naturalne otwory, a więc najczęściej przez jamę nosową, czasem przez <clears throat> jamę ustną. Jakie są wskazania do zakładania P E G? Najbardziej podstawowym wskazaniem do założenia stałego dostępu żywieniowego typu P E G jest tak zwana dysfagia, a więc sytuacja, w której nie jesteśmy w stanie zapewnić odpowiedniej podaży pokarmu poprzez naturalną drogę, jaką jest przełyk. Taka sytuacja ma miejsce w różnych okolicznościach. Najczęściej stosowaną, najczęściej zakładamy P E G a u pacjentów z problemami neurologicznymi, a więc takich, u których wystąpił udar mózgu, pacjentów po urazach twarzoczaszki czy urazach głowy, pacjenci z guzami centralnego systemu nerwowego, a więc bardzo częstym wskazaniem do założenia P E G a jest, są pacjenci z chorobą Parkinsona. Czyli to jest ta główna grupa pacjentów. Drugą dużą grupą chorych, u których zakładamy P E G a, jest, są pacjenci z zaburzeniem drożności drogi pokarmowej, a więc w tym przypadku jamy ustnej, przełyku. I tutaj mówimy głównie o nowotworach, nowotworach dna jamy ustnej, języka, nowotworach krtani czy nowotworach przełyku. Kontrowersyjnym i rzadszym wskazaniem do założenia cewnika żywieniowego stałego jest, są łagodne zwężenia przełyku, ale również ta technika jest wykorzystywana u e, tych pacjentów. To i wreszcie pacjenci z e, początkową fazą demencji. U tych chorych również możemy wspomóc żywienie tych chorych poprzez założenia, założenie P E G a.
To jest bardziej kwestia wsparcia żywieniowego i planowania dalszego żywienia niż wymogów w danym momencie. Pacjenci z zaawansowaną demencją nie są dobrymi kandydatami do założenia stałego dostępu żywieniowego w technice P E G. Jakie są korzyści dla pacjenta P E G versus zgłębnik nosowo-żołądkowy? No, te korzyści są wielorakie i jakby no, oczywiste. Założenie cewnika przez naturalny otwór, najczęściej przez jamę nosową, jest męczące dla pacjenta, zaburza drożność nosa, powoduje wzmożone wydzielanie śluzu, czasem po dłuższym utrzymaniu takiego cewnika dochodzi do rozwinięcia powikłań w zakresie przewodu pokarmowego, jak na przykład nadżerek czy odleżyn, zarówno w przełyku, jak i w żołądku, a nawet w skrajnych przypadkach zdarzają się krwawienia wynikające z pojawienia się takich odleżyn. Natomiast taka sytuacja nie ma miejsca w przypadku, gdy zakładamy P E G A. Oczywiście samo założenie P E G A jest obarczone nieco większym ryzykiem niż założenie zgłębnika nosowo-żołądkowego. Niemniej jednak korzyści wynikające z dostępu stałego znacznie przewyższają te związane z założeniem dostępu przez naturalne otwory, czyli przez jamę nosową czy jamę ustną. Nie mówiąc już o takich rzeczach jak znacznie większy komfort funkcjonowania pacjenta z stałym dostępem, większa dyskrecja, więc pacjent może normalnie funkcjonować, niekoniecznie być obiektem zainteresowania wszystkich wokół związanym z wystającym z nosa pacjenta cewnikiem. No i oczywiście wszelkie sytuacje, w których wymagane jest długotrwałe wsparcie żywieniowe, <clears throat> no to jednoznacznie korzystniejszym jest założenie cewnika stałego, przezskórnego bezpośrednio do żołądka lub do dwunastnicy. Jakie są kryteria wyboru techniki założenia P E G? Wskazania do push i pull P E G? Jak chyba już wspominałem, technika pull, czyli klasyczna, najczęściej stosowana technika zakładania P E G a, polega na przeciągnięciu P E G a przez jamę ustną, przełyk do żołądka i wyprowadzeniu go na zewnątrz ciała poprzez skórę, powłoki skórne, z ufiksowaniem końcówki żołądkowej przy ścianie żołądka, a końcówki, a drugiej części cewnika do skóry czy okolicy skóry. Technika push z kolei wykorzystywana jest w przypadku takich okoliczności klinicznych, które uniemożliwiają zastosowanie tradycyjnej, klasycznej techniki P U L. I wykonywana jest w taki sposób, że należy wyjściowo wykonać tak zwaną gastropeksję, a więc przy-, przyszycie poniekąd, czy ufiksować ścianę żołądka do ściany jamy brzusznej poprzez założenie takich specjalnych szwów, które um-, umożliwiają połączenie ściany żołądka ze ścianą jamy brzusznej, a to jest konieczne do tego, aby w następnej kolejności nakłuć powłoki skórne i wprowadzić trokar, czyli taki bardzo ostry, trójkątnego kształtu metalowy, metalowe narzędzie, które wprowadzamy do światła żołądka po odpowiednio wcześniejszym rozdmuchaniu żołądka, po to, aby przez to nakłucie wprowadzić, czyli stąd nazwa push, wepchnąć pega i wypełnić balonik, który jest tym narzędziem fiksującym od strony światła żołądka cewnik. Ten balonik podciąga się do ściany, wypełniony solą fizjologiczną, podciąga się do ściany żołądka tak, aby zapewnić podtrzymywanie ściany żołądka blisko ściany jamy brzusznej na tyle, przez na tyle długi okres, aby w tym czasie doszło do wytworzenia kanału przetoki, który umożliwi w przyszłości wymianę takiego cewnika. Która z technik jest obarczona mniejszym ryzykiem powikłań? Tak jak wspomniałem, obie techniki wymagają nabycia odpowiednich umiejętności. W gruncie rzeczy jedna i druga technika jest techniką bezpieczną. Ważny jest odpowiedni wybór techniki w momencie, kiedy decydujemy się na założenie <clears throat> cewnika, bo jeśli zdecydujemy się na założenie cewnika w technice P U L u pacjenta, który ma bardzo ciasne zwężenie przełyku na przykład, czy, czy jamy ustnej, możemy utknąć z cewnikiem w zwężeniu i, no i mamy wtedy poważny problem. Niemniej jednak, jeśli mamy odpowiednią wiedzę i doświadczenie, to, to bezpieczeństwo samego procesu zakładania cewnika jest zachowane i tu, i w jednym, i w drugim przypadku. Natomiast problem w, jakby w późniejszej obsłudze cewników do żywienia jest, polega na tym, że cewniki, które są założone techniką push, wymagają wymiany co kilka miesięcy. Wytyczne mówią o trzech do sześciu miesiącach, co jest związane z możliwością rozszczelnienia balonika i, i jego zapadnięcia się, a to z kolei jest prawie prostą drogą do wypadnięcia cewnika i o ile nie zadziałamy w sposób odpowiedni, co w trakcie szkoleń pacjentów i ich rodzin wielokrotnie tłumaczymy, że w takich okolicznościach należy tenże cewnik wprowadzić do kanału po to, żeby ten kanał nie zarósł, a zdarza się to bardzo szybko. Już po kilkunastu godzinach od wypadnięcia cewnika jego ponowne wprowadzenie w ten sam kanał jest trudne lub, lub czasem nawet niemożliwe. Tak więc ta nauka i edukacja pacjentów z założonymi cewnikami jest istotna. Powikłania krwotoczne są podobne w jednej i w drugiej grupie. Na moje oko, z moich własnych doświadczeń wynika, że zdecydowanie korzystniej jest założyć cewnik techniką pull, o ile jest to technicznie wykonalne. Jaka jest trwałość czasu użytkowania założonego dostępu w zależności od techniki? Wytyczne europejskie mówią tu dość jednoznacznie, że cewniki zakładane techniką pull nie wymagają wymiany, póki działają. Póki nie dojdzie do zatkania cewnika, jego złamania, załamania czy, czy rozfragmentowania, to taki cewnik odpowiednio zadbany, płukany po każdym posiłku, odpowiednio chroniony i odpowiednio obsługiwany może wiele lat służyć pacjentowi i nie ma potrzeby wymiany po jakimś tam konkretnym okresie. Natomiast inna sytuacja jest w przypadku pushpegów. Tutaj, jak wspominałem, wymiana pushpega jest obligatoryjna po trzech do sześciu miesiącach, a zdarza się, że ten mechanizm zaworowy utrzymujący ciśnienie w baloniku pushpega rozszczelnia się wcześniej i wtedy ta wymiana jest konieczna zdecydowanie przed upływem tych trzech czy sześciu miesięcy. Ale rutynowo trwałość takiego cewnika oceniana jest na trzy <clears throat> do sześciu miesięcy.